Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie sprawy z budowy, tematy z budowy. Po raz kolejny przytaszczyłem sobie panel słoneczny All Powers, ponieważ ostatnio nie przetestowałem, dlatego że słońce zaszło i był problem. A dzisiaj słońce już jest, więc zaraz po tym materiale być może sobie nakręcę jeszcze jeden o kamerach i o takich tam drobiazgach elektronicznych, które używam na robocie. Właśnie mi to się wiąże troszeczkę z tym All Powersem. No i to będzie pewnie następnym razem, natomiast będzie testowany ten panel w końcu. Chciałbym zobaczyć, jak długo się będzie ładowała ta stacja i czy to w ogóle ma jakikolwiek sens. I o tym będziemy mówić pewnie bliżej troszeczkę na kanale EXTREMEPRO, bo te filmy idą na dwa kanały. EXTREMEPRO ze studia, z warsztatu i tam będzie omawiana stacja po testach już. Dobra, dzisiejszy film w zasadzie kręcę dlatego dodatkowo, że jakiś czas temu opowiedziałem o spodniach Maskot i coś tam nadmieniłem o Dasi. A dzisiaj pomyślałem sobie rano właśnie, że jechałem jeszcze coś tam pozałatwiać, więc chciałem coś takiego w miarę czystego. Ubrałem Dasi i ubrałem zestaw Dasi dzisiaj. Zobaczcie, jak to wygląda, bo wygląda to całkiem sympatycznie. Nie wiem, czy tutaj by nie trzeba było ciutkę jaśniej może zrobić. W tą stronę, w tą stronę. Dobra, i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy spodnie dopasowane, wąskie, nie jakoś obcisłe, przy moim rozmiarze oczywiście, odpowiednim. Mamy bluzę. Bluza jest całkiem, całkiem fajna. To jest taki materiał śliski i to jest krój, który jest no, całkowicie, całkowicie przyjemny w użytkowaniu i dobrze to wygląda. Nie jest to zbyt szeroka bluza, nie jest to jakoś dziwnie, wiecie, pokrojone i tak dalej, aczkolwiek Dasi ma specyficzne kroje i tutaj na przykład na rękawach ma takie dziwne przeszycia. To oczywiście czuć tam pod spodem, bo ja mam podkoszulkę pod spodem, ale nie denerwuje to i nie przeszkadza, tak jak w maskotach ten tutaj zamek, który zauważałem go cały czas, gdzieś mi to tam, że ten zamek tam był, że on tam istnieje. Również w Dasi nie denerwuje mnie długość, nogawka jest trochę węższa i mamy tutaj możliwość odwinięcia sobie tej nogawki o około 5 cm. Jest taki czerwony szew. To mogłem pokazywać już na skarpetki Batmana oczywiście. O, Nie? I to jak odprujecie, to macie 5 centów dłuższe nogawki, więc jak ktoś jest tam, nie wiem, 1,95 m, no to jeszcze tam powiedzmy, no 1,90 m może, nie? 1,93 m powiedzmy maksymalnie, to jeszcze by w tych gaciach ogarnął, chyba, tak mi się wydaje. W każdym razie wydłużymy je o 5 cm. Z kieszeniami jest podobnie jak w maskocie, czyli inaczej niż w sneakersie. Nie mamy miejsca na nóż, no i mamy trochę dziwnych kieszeni, jakichś takich, wiecie, tam na jakieś ołówki, na jakąś metrówkę, kieszenie, te monterskie, worki kieszeniowe, spoko wykonane, też ciekawe, przyjemne, bez jakichś tam minusów, elastyczne kieszonki z tyłu, jedna jest z klapką, ale to chyba był film o tym. W każdym razie chciałem dzisiaj powiedzieć, że dość dobrze się w tym ubraniu czuję. Jedyny problem, jaki mam z Daci ogólnie, to że to uczucie tych bluz wszystkich, bluz i koszulek, i to jest w większości firm oprócz może Sneakersa, bo Sneakers to ma trochę inaczej jakby tam zrobione te materiały. Uczucie bluz jest bardzo takie robocze. To są bluzy, które raczej będziecie kojarzyć z takim roboczym stylem, który nie powiem, że męczy, ale to jest coś, co czujemy na sobie, że mam po prostu bluzę, wiecie, roboczą. Są takie bluzy, które nie czuję, że mam bluzę roboczą, tak jak Sneakersa na przykład, ta bez kaptura, taka zwykła bluza jest bardzo wygodna. Dodatkowo jeszcze taka, powiedzmy, no, otwór na kciuk, nie jest to pętelka, ale on ciągnie rękawy, nie? Jakby trzeba było, to schowamy rękę głębiej, natomiast super jakiś to nie jest. Być może gdyby rękaw był trochę dłuższy, chociaż no może ja mam ręce długie takie, to mnie to tam trochę ciągnie, nie? <clears throat> Dobra. Zobaczę, czy tu coś w środku jest, jakaś kieszeń. Nie ma. Od środka to jest taki trochę jakby polar, taki trochę softshell, aczkolwiek nie jest to softshell. To jest materiał śliski z zewnątrz. Jedna kieszonka tutaj, dwie tutaj. No i tyle. Też specyficzne wkładki na kolana będzie trzeba. Też takie podejście, które jest no, jakby charakterystyczne dla marki. Oczywiście to jest całkowicie normalne. I jedna rzecz, która w spodniach chciałbym, żeby była inna, to żeby ten tył gaci był wyższy gdzieś z 3 do 5 centymetrów. No nie, żeby one lepiej na tej pupie siedziały, bo jak się kuca, klęka, pochyla, to bez paska te portki zjadą z tyłka i będziecie takim hydraulikiem z mema, nie? Z pupą na wierzchu. No i tyle, słuchajcie, w tym filmie. Być może jeszcze od razu rzucę na tapetę film o tych rzeczach, które wożę codziennie ze sobą, taki must have i kamerach, więc zapraszam na jutrzejszy vlog, żebyście tam zobaczyli, czym te vlogi się kręci, jak to wygląda. Może troszkę od drugiej strony, chociaż coś tam widać czasami, bo tu się nie przejmuję tym wszystkim. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!